Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację Street Style Streetwear. Jest to stylizacja, w której pozornie elementy do siebie nie pasują, ponieważ mamy tutaj i elementy sportowe, i elementy glamour, ale złożone razem tworzą taką fajną, spójną całość. Jest to stylizacja, która będzie odpowiednia dla sylwetki typu prostokąt. Dlaczego? Ponieważ stylizacja ta będzie nadawała sylwetce kilogramów i tak zwanej objętości. Mamy cekinową spódnicę, która zawsze będzie nas poszerzać tutaj w udach i w biodrach. Mamy bluzeczkę w paski, która również u góry będzie poszerzać i oversize'ową kurtkę jeansową, która również nada objętości sylwetce. Sylwetka typu prostokąt to sylwetka, która charakteryzuje się podobną szerokością ramion i bioder oraz brakiem wcięcia w talii. Taka stylizacja nada jej kobiecych kształtów. Jeśli nie wiesz, jakie kroje i fasony wybierać, bluzek, koszul, sukienek, marynarek, spodni, a nawet butów czy torebek, to koniecznie zdecyduj się na analizę sylwetki online. Do zobaczenia!